Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Ja już sobie ogarnęłam mieszkanie. Nie wiem, czy macie to samo, ale ja mam wrażenie, że ja ciągle coś robię i ciągle jest coś do zrobienia i ciągle jest taki sam bajzel, czyli nieporządek, bo po prostu to jest jakaś masakra. No i dzisiaj oczywiście od rana robiłam znowu to samo, więc jest tak w miarę ogarnięte, powiedzmy. Obiad już się też robi, smażę mięso mielone ze względu na złe samopoczucie dzisiaj. Poszłam na łatwiznę, <laughs> więc będzie spaghetti i zobaczcie sobie mój kącik, bo ja mam zamiar teraz sobie troszkę odpocząć, a co tam należy mi się? Jest złe samopoczucie, jestem w ciąży, więc uwaga, będzie leżenie na kanapie pod kołderką. Oczywiście jeszcze tu laptop też leży, bo chcę dokończyć vloga, choć Mateusz tam mi wszystko zrobił, ale już chcę go na YouTube'a sobie załączyć, bo właśnie będzie teraz tak, że raz Mateusz będzie montować vloga, a raz ja. Bo Mateusz to jest taki pracuś, powiedzmy to sobie szczerze, on po prostu, ja chciałam go trochę odciążyć, a on już mi w weekend, bo wiadomo jak to weekend, nie szedł do pracy, no to on już zdążył mi tego vloga zmontować. A i co jeszcze chciałam Was poinformować, że kupiłam sobie czekoladę na gorąco i już nie jeżdżę na stację. No, oczywiście w kubeczku mikołajkowym ewidentnie czekam na te vlogmasy, które na szczęście się wielkimi krokami zbliżają. W każdym razie nie udało mi się dostać tej Milki, czekolady na gorąco z Milki, więc jeśli macie takie info, w jakim sklepie mogę ją kupić, to dajcie mi znać. Ale kupiłam jakąś tam inną, Puchatek, czy tam wiecie, taki no name, ale zobaczę, jak smakuje. Pycha, jak na Orlenie, jak Milkę. W sumie to... A, napiszcie, to może sobie jak mi się skończy ta, to sobie kupię Milkę. Ale całkiem dobra. No to co, <laughs> kto ma pilot, ten ma władzę. Nie wiem kiedy, o takiej porze, czyli która jest 11 chyba 30, leżałam sobie na kanapie z pilotem w ręce. Nawet nie wiem, co leci i czy w ogóle cokolwiek leci w tej telewizji, bo my zwykle nie oglądamy telewizji, więc nie wiem, czy nie będę musiała sobie czegoś tam puścić na Netflixie, czy tam na jakiejś innej platformie. W każdym razie plan jest dzisiaj taki, żeby odpoczywać. Powiem Wam szczerze, że obawiam się, bo już mnie korci, żeby może wstać, zrobić porządek w szafie, bo wiecie, jak jest w domu, jak się jest, zawsze jest coś do zrobienia. No ale z drugiej strony, po tym czwartkowym incydencie jestem trochę zeschizowana, wystraszona, trochę się martwię, no niby już jest okej, ale muszę troszkę sobie chyba odsapnąć i I czuję, że dobrze mi to psychicznie też zrobi, kiedy trochę poleżę. Znowu wtorek i znowu wybieram się do dentysty i pewnie bym już o tym nie wspominała, no bo historia zębów, no zwyczajna, no po prostu wtedy powiedziałam wam, że idę do tego dentysty po to, żebyście wiedzieli, że ten temat zęba się nie zakończył, że trzeba coś z tym zrobić, bo był ból i tak dalej, bo wspominałam o tym na kanale. Ale po ostatniej burzy w komentarzach, która się pojawiła właśnie ze względu na to, że Paulina w ciąży poszła do dentysty, stwierdziłam, że trochę się do tego odniosę w takim tyci, tyci, tyci malutkim czasie, bo <clears throat> Mateusz już też trochę o to zahaczył w ostatnim vlogu. No i chciałam wam jeszcze już kolejny raz chyba to podkreślić, że jak to powiedzieć? Chodzi o to, że nie pokazujemy na kanale wszystkiego. I na przykład to, że mówiłam o dentyście i mówiłam o leczeniu kanałowym, to też trochę tak po macoszemu potraktowałam w sumie ten temat, bo nie powiedziałam dokładnie to, co powiedział mi pan doktor, bo z kolei i tak się na tym nie znam, to co miałam się tu wymądrzać, że, bo pan doktor to wszystko też powiedział, że no, leczenie kanałowe w ciąży, no nie może zrobić mi zdjęcia, bo tam ktoś też mówił o tym, że musi przecież zdjęcie zrobić, jak to sobie wyobraża. Pan doktor to wszystko mi powiedział, że nie możemy zrobić tego zdjęcia, że dopiero po ciąży, no że on postara się zrobić to najlepiej, jak potrafi na ten czas, na ten stan, jaki teraz mamy, czyli że jestem w ciąży. No i co najlepsze, bo to już tam fajnie, że jakieś tam były też uwagi typu do lekarza, ale ja wam powiem szczerze, że ja mam do niego zaufanie, już chodzę przez bardzo długi okres czasu, zawsze wszystko jest ok, nie czuję, żeby naciągał mnie na kasę. Naprawdę od kilkunastu lat już do niego chodzę, więc jakby ufam mu. No, czasem też trzeba mieć takich lekarzy, którym się ufa, bo oczywiście nie wszyscy lekarze są źli. No, lepiej trzymać zawsze też rękę na pulsie, bo różnie to z tymi lekarzami jest, no ale ja tu nie mam jakby podstaw do tego, aby mu nie wierzyć. <clears throat> Ale okej, takie komentarze jeszcze rozumiem, że ktoś się martwi, że ktoś coś przeczytał i chce jakby zwrócić mi trochę uwagę, że może on mnie naciąga, albo że tak nie tak to powinno być. Choć wiadomo, że wiecie, teraz w czasach, kiedy mamy dostęp do tej wiedzy, to często właśnie jest tak, że wyczytamy coś w internecie i już jesteśmy od tego ekspertami, a ja jednak jestem zdania, że no ta osoba, która uczy się na tej medycynie przez kilkanaście lat, potem ma praktyki, jakieś tam, wiecie, staże, czy co tam oni muszą zrobić, no to chyba jednak wie więcej, bo ja już się na tym sama nawet złapałam, że wiecie, w Google wpiszecie, wszystko jest, no bo jest dostęp, wiadomo, tak jak powiedziałam, dzięki W świecie, w jakim żyjemy, mamy dostęp do wszystkiego, no to sobie coś przeczytamy, no i co, przeczytamy sobie, no i później interpretujemy to według siebie i często po prostu złe interpretacje z tego nam wychodzą, ale właśnie nie o te komentarze mi chodziło, bo jeśli ktoś zwrócił jakąś uwagę, to bardzo dobrze, to macie do tego prawo, żeby napisać, że a może Paulina powinnaś pójść do innego, czy on cię nie oszukuje, a czy na pewno można robić leczenie kanałowe, kto pyta, nie błądzi. Bardziej zdziwiły mnie, zażenowały wręcz, bo ja nie wiem, czy mam się śmiać, czy to już jest taki poziom żenua, że nie wytrzymam z tych komentarzy typu jesteś nieodpowiedzialna, bo idziesz do dentysty w ciąży, a powinnaś wyleczyć zęby przed ciążą. No, hello! Hello, dziewczyny, kobiety, zejdźmy na ziemię, naprawdę. Takie ocenianie naprawdę nie jest fajne. Dalej nie mogę zrozumieć tego, że to wciąż się dzieje, że matka matce, kobieta kobiecie, dziewczyna dziewczynie. No kurde, w jakim świecie my żyjemy, moje drogie panie, zamiast się wspierać, to takie coś. I od razu takie ocenianie z wyrzutem, że jestem nieodpowiedzialna. No nie, wszystko w życiu idzie przewidzieć. Och, te panie idealne, to jest naprawdę niesamowite. Nawet powinnam przewidzieć to, że zacznie boleć mnie ząb będąc w ciąży. A jak mi już zaczął boleć, to najlepiej, żebym nie poszła do dentysty, doprowadziła do stanu zapalnego, który bądź co bądź jest pod każdą postacią niebezpieczny w ciąży, więc coś z tym zębem trzeba było zrobić. U mnie było dokładnie z tym zębem tak, że kiedy zaszłam w ciążę, wyleciała mi plomba, bo on już był robiony kiedyś wcześniej wypełniany. No i po prostu jak wypadła mi ta plomba, to zaczął mnie boleć. No i trzeba było coś z tym zębem po prostu zrobić i go wyleczyć na tyle, ile właśnie możemy zrobić to teraz będąc w ciąży. No więc nie wiem, czy nawet powinnam poświęcać czas takim osobom, które tak traktują drugiego człowieka. No ale jednak się o to pokusiłam i dalej będę stała przy swoim. Dziewczyny, życzliwość przede wszystkim, życzliwość do siebie. Można wyrażać swoje zdanie i konstruktywną krytykę, tak jak Mateusz już powiedział, ale konstruktywną krytykę, a nie jakąś bezsensowną i nie obrażać nikogo. No jak można powiedzieć, że ktoś jest nieodpowiedzialny? No kurde. Jeszcze pod takim kątem, że idzie po prostu do dentysty, bo boli go ząb, no i musi coś z tym faktem zrobić. No i to właściwie jest jeden przykład z wielu i naprawdę, no bądźmy, ja ciągle o to apeluję, bądźmy do siebie życzliwi. Czy wylanie w internecie jakichś swoich żali coś zmienia? No powiedzcie mi szczerze, no czy coś dla was zmienia? Może ja jestem inną osobą, inaczej mnie mama wychowała, mam inny charakter, że po prostu sprawianie komuś przykrości nie <laughs> sprawia mi przyjemności, po prostu. No hello, obudźmy się wszyscy w tym porąbanym świecie hejtu i wszystkiego innego. Ha, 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 jestem już w domu po dentyście, ząbek zrobiony, znaczy nie do końca. Jeszcze pan doktor powiedział, że ze względu na to, że nie może mi właśnie zrobić tego zdjęcia, tego zęba, to musimy chwilę poczekać, zobaczyć, czy po prostu nie zacznie boleć. Jak się nic nie będzie działo, to za około 2 tygodnie po prostu mi go wypełni już tak na stałe, tak jak ma być i odbuduje. No, 6 stówek zapłacone, w tamtym tygodniu 200, ale to w sumie <laughs> nie ma znaczenia, bo chyba wszyscy chodzą do dentysty prywatnie, a niestety nie na NFZ, bo tam nie ma w ogóle miejsca, nie ma niczego. W każdym razie nie marudzę, jeszcze 2 stówki na pewno będzie za te 2 tygodnie, no to tysiączek i ząbek zrobiony. To nic, że to szóstka, nie widać jej, no ale najważniejsze, żeby nie bolała, żeby nie dawała jakiegoś stanu zapalnego organizmowi. No i tyle. A ja tu mieszam, ale ja wam chciałam w ogóle powiedzieć, bo ja sobie robię bułeczki szefa. Moje samopoczucie, no niestety od czwartku nie jest za dobre. W każdym razie, no tylko Paulina tak może, nie? Leżę sobie u tego dentysty, zadowolona, nie? No i za chwilę czuję, że robi mi się słabo, nie? No ale mówię, wytrzymam, no to jest chwila. Bo już miał kończyć pan doktor. No i tak leżę, leżę i mówię, <laughs> nie, nie wytrzymam. Wyciągnęłam tą rurkę i mówię, panie doktorze, robi mi się słabo. To wiecie, oni akcja. Pół przychodni postawiłam po prostu na nogi, od razu picie, miód mi pani dała, bo mówi, może mi cukier spadł i rzeczywiście może to być cukier, bo z tym moim cukrem to też różnie bywało w tej ciąży. Ja tu się śmieję, że nie wiem, ja zaczynam być w ciąży i od razu wszystkie choroby do mnie lgną. W każdym <laughs> razie wszystko skończyło się dobrze. Nie zemdlałam im tam, ale wiecie co, powiem wam, że nie wiem jak to jest, ale organizm chyba to mega, mega czuje, bo ja już byłam na takiej granicy i stwierdziłam, nie Paulina, musisz powiedzieć, nie wytrzymasz nawet tych 2 minut, żeby pan doktor ci to skończył, musisz powiedzieć, że jest ci słabo. No i rzeczywiście powiedziałam i zaczęło się robić jeszcze gorzej, wiecie, mroczki przed oczami, wirujący świat, no ale leżałam, nie, więc ten, ale od razu otworzyli okno, dali mi coś do picia, ten miód i po 5 minutach, myślę, wszystko wróciło do normy. Pan doktor szybko to skończył. Rzeczywiście to były jakieś 2 minuty, bo takie tymczasowe wypełnienie po prostu jeszcze mu zostało. No, musiał mi wypełnić ten ząb. No i wyszłam, no i wszystko było ok, skończyło się dobrze, ale tak jak mówię, moje samopoczucie niestety nie jest za dobre. Ja mam nadzieję, że Na dniach to się już poprawi, bo wiecie, w tej ciąży już tak dobrze było, już nic się nie działo, już tak i psychicznie coraz lepiej sobie z tym wszystkim radziłam i znowu taka wtopa, no ale nic. Najważniejsze, żeby wszystko było dobrze. Dobra, ja robię sobie te bułeczki, bo mam smak i pomimo tego, że jestem trochę dzisiaj zmęczona, to sobie je robię. W sumie spaghetti nam zostało ze wczoraj, więc Mateusz jak wróci, to będzie jadł prawdopodobnie spaghetti. Hania na pewno też wybierze spaghetti, bo bardzo lubi makaron, jak wiecie. A ja sobie zrobię te bułeczki, a oczywiście zostaną, bo tu 12 bułeczek wyjdzie, jak ja zjem 4, to będzie dobrze, to będą mieli może na wieczór na przekąskę. Ale pięknie słońce świeci i wiatr wieje. Co prawda trochę wietrznie u nas, ale jednak 18 stopni. Podobno to ostatni dzień takiej fajnej pogody, a jutro już ma być deszcz. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam, bo jak widzieliście, byłam w Rossmannie i w Pepco, po prostu weszłam na szybko, bo i tak byłam już ubrana, bo odwoziłam Haneczkę do żłobka, więc wiadomo, jak to zawsze, jakieś chusteczki są potrzebne z Rossmanna, czy tam pampersy, no bo jesteśmy już na bardzo dobrej drodze, ale jednak się trochę jeszcze tymi pampersami musimy wspomagać, ale mam nadzieję, że to już lada moment nastąpi taki przełom, że już tych pampersów w ogóle nie będziemy używać. Pokażę Wam, co w Pepco kupiłam, bo tam też tylko w sumie weszłam po skarpetki, no ale jak już byłam, to już tam zobaczyłam, co tam w trawie piszczy, więc zaraz Wam pokażę, ale chciałam się troszkę, powiem szczerze, usprawiedliwić, bo w tym vlogu chyba nie było za wiele, jeszcze nie montowałam nawet go, więc nie wiem, ile tam czasowo wyszedł. W każdym razie to moje samopoczucie jest takie, a nie inne od tego minionego czwartku. No i po prostu nie miałam siły gdzieś iść do jakiegoś sklepu, coś pooglądać, coś kupić, coś przygotować fajnego na obiad. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że trzymacie po prostu za nas bardzo kciuki i mimo tego się cieszycie, że po prostu dałam radę i nagrałam cokolwiek i ten vlog się na kanale pojawił, a nie, że sobota 9 rano i nie ma filmu na kanale, moi drodzy. No i co, no dajcie łapkę w górę, oczywiście nie wiem, czy ten film Wam się podobał, ale tak do mnie na zachętę, ja spróbuję się po prostu już powoli ogarnąć, ale wiecie jak jest, no zdrowie jest najważniejsze, tym bardziej kiedy jesteśmy w ciąży i już nie tylko dbamy o swoje zdrowie, ale także o zdrowie tego małego człowieczka, który tu się rozwija, rośnie i tylko na nas może liczyć. Dobra, a teraz zakupy z Pepco. No i co my tu kupiliśmy? A właściwie ja.
Skarpetki, bo tak jak wspomniałam, albo i nie wspomniałam, bo już sama nie wiem. W każdym razie to idzie jak woda. No nie wiem jak u Was, ale teraz jak Haneczka tym bardziej chodzi do żłobka, one się szybko też spierają z tego Pepco, więc wiecie, no wyrzucimy i kolejne. Gumki do włosów, bo nie wiem też o co chodzi, ale ciągle się gubią. Następna sprawa, t-shirty. T-shirtów też teraz u nas nigdy nie za wiele, kiedy Haneczka codziennie idzie do żłobka i wiecie, tam malują, rysują, tu poplamione, tam poplamione. No i co chciałam powiedzieć, że oczywiście już w Pepco jest kolekcja świąteczna. Nie wiem, czy tak po całości, bo nie chodziłam po Pepco, byłam tylko na ubrankach, ale już właśnie ubranka się pojawiły i zdecydowałam się właśnie na takie fajne, różne świąteczne leginsy dla Haneczki. To tylko 10 zł. Tu mamy takie choineczki, co tu jeszcze jest? Prezenciki, bałwanki. Później tu znowu w takim ciemnym odcieniu też choinki, prezenty, bardzo fajne, też za 10 zł. A te? Te też za 10. Takie z gwiazdkami. A Haneczka chyba miała w tamtym roku takie bardzo podobne, właśnie tylko granatowe. Na pewno na vlogmasy takie świąteczne stroje nam się przydadzą. Czerwony sweterek. To jest taki krótszy, wzięłam 98 rozmiar, to będzie dobry dla Haneczki, tylko że to jest taki model krótszego sweterka. O, i były już też właśnie zimowe rzeczy niektóre, na przykład taka fajna czapka. Tylko powiem Wam tak, wzięłam rozmiar 10-14 lat, piszę. 56, bo jak zaczęłam ją mierzyć, normalnie do takiego rozmiaru ja powinnam wejść, a tu nie ma szans. Haneczka też ma te kręcone włosy, więc wiecie, ma tego dużo i chcę, żeby jej było wygodnie, dlatego zdecydowałam się na ten rozmiar, ten duży. I zobaczymy właśnie, jak jej to będzie pasować, ale przewiduję, że chyba będzie dobra. Właśnie te rozmiary to czasem człowiek nie wie co. No i pokusiłam się na takie nauszniki oczywiście dla Hanusi, chociaż może ja też w nich wyskoczę, co wy na to? <laughs> I nauszniki były też za 10 zł, a czapka za 15, bo nie powiedziałam. Więc warto znowu sobie tam przejść, odwiedzić Pepco. Tak jak mówię, no wiecie jak to jest z tymi rzeczami z Pepco. Czasem są bardzo fajne jakościowo, że po praniu też się nic nie dzieje, no a czasem jest tak, że wiadomo, zapłacimy mniej, no ale po kilku praniach niestety to się nadaje do wywalenia.
Hanuś, a jak było dzisiaj w żłobku? Teraz co dzień po żłobku jest taka tradycja, że Hania sobie siedzi za kierownicą, puszcza wycieraczki, włącza światła, muzyczkę i wszystko, nie? Rajdowiec. Kierowca bombowca, kochani. Na dzisiaj już kończymy tego vloga. Jak wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco, a my jedziemy w siną dal. Gdzie mnie, Hania, zabierzesz? Haneczka, panie kierowco, bombowca, gdzie pani mnie zabierze? Zabierzesz mnie? No gdzieś mnie zabierze, do gwiazd pewnie. To na razie, trzymajcie się, papa. Zrób papa ładnie widzom.
Papa!
Papa! <laughs> A buziaczek?
Mogę zamknąć.
Dobrze, zamkniemy drzwi, ale buziaczka jeszcze wyślij.
Mogę jeszcze zamknąć.
Już zamknę drzwi.